Cześć playerzy, witam Was w świątecznych piosenkach. Postaram się, żeby pojawiły się chociaż dwa utwory na ukulele w tym roku, przed świętami, na kanale. I oczywiście jeśli jest Wam mało, to przygotowałem dla Was kolędowe granie 1.0 w wersji VOD na ukulele. Jest to 6 bardzo fajnych, bardzo łatwo opracowanych kolęd, w których będziemy razem ćwiczyli bicie akordowe, razem będziemy ćwiczyli schematy, będą wyświetlały się teksty, razem będziemy ćwiczyli wspólne granie i śpiewanie. Także zapraszam Was do sklepu, no i do nowej lekcji. Zaczynamy! Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat, pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu gniady, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za... Okej, a więc piosenka świąteczna Jingle Bells lub, nie wiem, polska wersja chyba Pada śnieg jest naprawdę banalnie prosta. Jedyne, co Wam może trochę sprawić problemu, to tempo, jeśli będziecie chcieli faktycznie utrzymać prawidłowe tempo tego utworu w biciu akordowym. Ok, a więc zapiszcie sobie akordy, jakie będziemy mieli w zwrotce. Akord C-dur, akord F-dur, akord G-dur i akord C-dur. I tą linijkę będziemy musieli powtórzyć dwa razy, z tym, że będzie jedna mała różnica na końcówkach, jeśli chodzi o bicie akordowe, ale o tym za chwilę. Akord C-dur dla przypomnienia oczywiście, bo jeśli przerabiacie wszystkie lekcje od początku, to już bardzo dobrze znacie ten akord. Jeśli ledwo włączyliście tę lekcję i dopiero zaczynacie na ukulele, zajrzyjcie do tych pierwszych lekcji i nauczcie się tych innych akordów, które poznaliśmy i innych bić akordowych. Ok, a więc akord C-dur, sam trzeci palec na trzecim progu na strunie pierwszej. Następnie mamy akord F-dur, czyli pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i dokładacie do tego drugi palec na drugim progu na strunie czwartej. Następnie jest akord G-dur, wyglądający jak D-dur na gitarze, czyli drugi, trzeci i pierwszy palec, a czwarta struna pusta. To jest tylko i wyłącznie przypomnienie. Zakładam, że już naprawdę potraficie grać na ukulele. I ostatni akord to znowu akord C-dur, ok? I teraz jeśli chodzi o to bicie akordowe, wygląda następująco. Jest to jedno uderzenie w dół i później szybsze uderzenia dół-góra, ok? Czyli jedno uderzenie w dół i później dół, góra. Dół, dół, góra. Jeszcze raz. Dół, dół, góra. Jeszcze raz. Dół, dół, góra. Jeszcze raz. Dół, dół, góra. Jeszcze trzy. Dół, dół, góra. Dół, dół, góra. I ostatni. Dół, dół, góra. Ok, a teraz spróbujmy sobie to zapętlić, tak? Czyli będzie to wyglądało następująco. Dół, dół, góra, dół, dół, góra, dół, dół, góra, dół, dół, góra. Pamiętajcie, że to pierwsze uderzenie w dół może być troszeczkę mocniejsze, takie zaakcentowane, żebyście czuli, gdzie jest początek bicia, a gdzie jest koniec bicia, tak? Dół, dół, góra, dół, dół, góra. Możemy trochę przyspieszyć. Dół, dół, góra, dół, dół, góra, pam, pa, pa, pam, pa, pa, dół, dół, góra, dół, dół, góra, tam, ta, ta, tam. Jeszcze szybciej.
Ok, jak już zrobicie takie tempo, no to w takim tempie już można to grać, tak? Ale zaczynajcie od wolnego. Dół, dół, góra, dół, dół, góra, dół, dół, góra, dół, dół, góra, tak? I później dopiero coraz szybciej i jeszcze szybciej i jeszcze szybciej. I wtedy to będzie fajnie chodziło. Ok, czyli na akordzie C-dur będziemy musieli sobie zagrać 6 takich króciutkich schemacików. Na akordzie F-dur 4 takie schematy, na akordzie G-dur 4 takie schematy i na akordzie C-dur 2 takie schematy. A za drugim razem dokładnie tak samo na C-durze znowu 6, na F-durze 4, na G-durze 4, ale na tym ostatnim akordzie C-dur, tak jak Wam mówiłem, będzie malutka zmiana, mianowicie na tym ostatnim akordzie C-dur nie zagracie już dwóch schematów, tak jak było wcześniej, tylko zagracie jeden schemat i jedno uderzenie w dół, czyli ostatni akord C-dur za drugim razem będzie brzmiał tak: pam, pa, pa, pam i cisza. Przytłumicie struny delikatnie, je złapiecie, żeby się przestało uku odzywać, ok? Tam, ta, ta, tam. Dobra, no to spróbujmy sobie od początku obydwa razy dwa powtórzenia zagrać razem. Uwaga, jedziemy do akordu C-dur, pamiętajcie, 6 schematów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, F-dur 4, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, G-dur, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i C-dur pierwszy, drugi. Ok, to była pierwsza linijka i zaczynamy drugą linijkę, która tak naprawdę zaczyna się oczywiście znowu od akordu C-dur, bo to jest powtórzenie to samo, więc tak naprawdę w momencie, kiedy będziecie trzymali ten C-dur, no to lecicie go dalej, nie puszczacie tego, tylko lecicie drugie powtórzenie, tak? Więc wyjdzie wtedy na to, że C-dur musicie zagrać ile razy? 8, tak? 2 z końcówki i 6 z początku. Razem będzie 8 razy pod rząd akord C-dur. Ok, jedziemy jeszcze raz od początku od akordu C-dur, 6 schematów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, F-dur pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, G-dur pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, C-dur pierwszy, drugi i znowu 6. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, F-dur pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, G-dur pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i C-dur jeden schemat i jedno uderzenie i przytłumienie, tak? Pam, pa, pa, pam. Ok, i to była nasza cała zwrotka. Spróbuję ją sobie teraz zagrać i zaśpiewać równocześnie. Jedziemy od C-duru. Poprzez białe drogi z mrozem za pan brat pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu gniady. Powtarzamy drugi raz. Przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Ok, i jeszcze raz to samo od początku. Poprzez białe drogi z mrozem za pan Brat. Pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Powtórka linijki. Biegnij koniu gniady przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Okej, myślę, że zwrotka już będzie Wam chodziła. Poćwiczcie sobie oczywiście to bicie akordowe, żeby dorównać do oryginalnego tempa. A teraz zabierzmy się za refren. Okej, a więc zapiszcie teraz akordy, jakie będziemy mieli w refrenie. Akord C-dur, F-dur, C-dur, F-dur, C-dur, D-dur i G-dur. I to jest nasza pierwsza część, a w drugiej części będziemy grali dokładnie te same akordy, poza dwoma ostatnimi. Czyli znowu jest C-dur, F-dur, C-dur, F-dur, C-dur, ale końcówka zamiast D-duru i G-duru będziemy mieli G-dur i C-dur, ok? Poza tym bicie akordowe dokładnie na tej samej zasadzie jak było wcześniej i na końcu jedno uderzenie w dół na ostatnim akordzie za drugim powtórzeniem. Ale teraz ilości tych schematów. Na pierwszym akordzie C-dur będziemy musieli zagrać sobie 5 takich schematów, które graliśmy oczywiście już w zwrotce. Następnie mamy akord F-dur, na którym zagramy jeden tylko i wyłącznie taki schemat. Później z powrotem akord C-dur, na którym zagramy teraz dwa schematy. F-dur, na którym zagramy dwa schematy. C-dur, na którym zagramy dwa schematy. D-dur, na którym zagramy dwa schematy i G-dur, na którym zagramy dwa schematy. Ok? A za drugim razem znowu C-dur tak jak był 5 razy, F-dur 1, C-dur 2 schematy, F-dur 2 schematy, C-dur 2 schematy i ostatnie dwa akordy za drugim razem, czyli już te zmienione, G-dur i C-dur. G-dur zagracie dwa schematy, a ostatni akord C-dur będzie jeden raz w dół. Mamy akord D-dur, który tak naprawdę już się pojawił wcześniej w jakichś utworach, nie powiem teraz dokładnie w których, ale jeśli ktoś pamięta, to niech napisze w komentarzu. Akord D-dur, dla przypomnienia, możemy sobie złapać pierwszym, drugim i trzecim palcem lub drugim, trzecim i czwartym. Wygląda jak akord A-dur na gitarze, jest naciskany na strunach druga, trzecia i czwarta. Pierwsza struna jest pusta, nic na niej nie robimy. A tutaj kładziemy czwarty palec na drugim progu, na strunie drugiej, trzeci palec również na drugim progu, na strunie trzeciej i drugi palec również na drugim progu, na strunie czwartej lub ewentualnie dokładnie to samo, ale złapane pierwszym, drugim, trzecim palcem, czyli trzeci na drugiej strunie, drugi na drugiej stronie i pierwszy palec na pierwszej strunie, ale wygodniej tak naprawdę na ukulele sopranowym przynajmniej łapać jest ten akord D-dur na drugim progu, drugim, trzecim i czwartym palcem, ok? No bo czwarty palec jest mniejszy jednak, więc łatwiej jest się zmieścić, ok? No więc tak, ilości schematów mamy, możemy to po prostu bardzo, ale to bardzo wolno zagrać. C-dur, 5 schematów. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, jeden F-dur i teraz dwa C-dury, drugi C-dur, pierwszy F-dur, drugi F-dur, pierwszy C-dur, drugi C-dur, D-dur, dwa schematy, pierwszy, drugi i G-dur 2, pierwszy, drugi. Ok, jeszcze raz powtórzmy tą pierwszą linijkę od C-duru, C-dur, 5 schematów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, F-dur 1, C-dur 1, drugi, F-dur pierwszy, drugi, C-dur pierwszy, drugi, D-dur pierwszy, drugi i G-dur pierwszy, drugi. Ok? I druga linijka, pamiętajcie, wszystko jest identycznie poza dwoma ostatnimi akordami, czyli G-dur dwa schematy na końcu i C-dur jedno uderzenie w dół. Lecimy drugą linię, C-dur 5 schematów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, jeden F-dur, pierwszy C-dur, drugi C-dur, pierwszy F-dur, drugi F-dur, pierwszy C-dur, drugi C-dur. I teraz mamy akord G-dur, pierwszy schemat, drugi schemat, jeden C-dur w dół. Ok? Możemy powtórzyć teraz w takim razie cały refren od początku do końca, jeszcze bez śpiewania. C-dur. Powtórka właśnie weszła. Piąty, jedno F, dwa C-dury, dwa F-dury, dwa C-dury i końcówka G-dur, dwa G-dury i jeden C-dur i od razu przytłumienie. Ok, a teraz ze śpiewem lecimy od C-duru, może jeszcze w wolniejszym tempie, ale mimo wszystko to jeszcze jest bardzo wolne tempo. Ok. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. I powtarzam od C. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Ok, i ostatni raz ten refren, trochę szybsze tempo. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Powtarzamy. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami, za nami wiruje tyle gwiazd. Ok, powtórzmy sobie teraz całą tą piosenkę od początku do końca. Zaczynamy od akordu C-dur. Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat, pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij, koniu gniady, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Pada śnieg, pada Śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Ok, spróbujmy sobie to teraz zaśpiewać jeszcze raz, ale zaśpiewam to rejestr niżej. Teraz śpiewałem to dosyć wysoko, ale szczerze wam powiem, to totalnie nie jest moja tonacja, ale ta niska też nie jest moja. Ok, ale zaśpiewajmy to rejestr niżej w takim razie. Dokładnie to samo. Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat, pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu gniady, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Powtórka. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Ok, i spróbujmy sobie teraz jeszcze z kapodastrem to zagrać. Jeśli nie macie kapodastra, a na sklepie w tym momencie ich nie możecie znaleźć, to wystarczy, że napiszecie maila na biuro@nauczsiegrac.pl. Mam bardzo fajne kapodastry wykonane z metalu w cenie około 30 zł, plus oczywiście wysyłka. Są mniejsze od normalnych, klasycznych kapodastrów. Jeśli posiadacie gitary i kapodastry, to możecie korzystać z kapodastra od gitary, tylko że te kapodastry od gitary, jeśli zakładacie na ukulele, to już zapewne zauważyliście, że są mega wielkie i to nie wygląda zbyt estetycznie. A ten ma krótsze to ramię zdecydowanie, w związku z tym one wyglądają bardzo, ale to bardzo ładnie. Ok, zagrajmy sobie na drugim progu w takim razie o jeden ton wyżej. Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat, pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu gniady, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Oj, ta tonacja jest super dla mnie. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami, za nami wiruje tyle gwiazd. Ok? I jeszcze na trzecim progu sobie spróbujmy. Dalej już nie będziemy przeginali. Ok, no to lecimy od C-duru. Poprzez białe drogi, z mrozem za pan brat, pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Biegnij koniu gniady, przez uśpiony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a przed nami, za nami wiruje tyle gwiazd. To już cała piosenka świąteczna Jingle Bells lub jak wolicie po polsku Pada śnieg. Myślę, że podobała Wam się lekcja. Jeśli tak, oczywiście dajcie mi łapę w górę, pomaga mi to pozycjonować filmy i dzięki temu mogę docierać do większej ilości osób, za co będę Wam oczywiście bardzo wdzięczny. Napiszcie również komentarz, co sądzicie o tej piosence. Jeśli chcecie mi złożyć czasem życzenia przez komentarz na YouTubie, to będzie mi również bardzo miło. Pamiętajcie o tym, że macie kolędowe granie na sklepie w wersji VOD, w wersji na ukulele, do którego zakupienia serdecznie Was zapraszam. I do zobaczenia w następnej lekcji. Postaram się, żeby jeszcze jedna piosenka świąteczna przed świętami pojawiła się na kanale. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy zdążyli to zmontować. Wszystkiego dobrego. Cześć!